Strasznie ciężka ta flaga. Rozkładamy ją?
No, może spróbujmy. Wiecie co, to nie ma sensu. I tak nie mamy wpływu na ten kraj.
Co niby miałybyśmy zrobić? Bez sensu rozkładać tę flagę.
Dobra, radźcie sobie same.
Damy radę, spróbujmy.
Ja idę. Macie rację, to nie ma sensu.
Mamo, wszyscy ją zostawili, a ja nie dam rady sama tego zrobić.
Wiem, kochanie. Czasem ciężko jest nieść swoją ojczyznę. Chodź, porozmawiamy o tym w domu. Posłuchaj, jest tylu Polaków, którzy poświęcili się dla swojej ojczyzny. I możesz się od nich uczyć. I może też tego nie widzisz, ale w naszych czasach są osoby, które chcą ich naśladować. Zacznijmy od początków. Pomyśl, na przykład nasz pierwszy historyczny władca, Mieszko I. Zdecydował się przyjąć chrzest i sprowadził do Polski zakonników, dzięki którym jej mieszkańcy mogli poznawać Boga. A święta Jadwiga wiedziała, jak ważna dla rozwoju państwa jest edukacja. Nie tylko oddawała swoje bogactwa, ale i czas, by o to zadbać. Inaczej poświęcała się Polsce Emilia Plater. Gdy wybuchło powstanie listopadowe, przebrała się za mężczyznę, by móc walczyć i dowodzić oddziałem.
Maria Konopnicka też walczyła o Polskę, tylko inaczej. Dawała to, co miała. Swój talent literacki. Jej utwory wyrażały sprzeciw wobec niesprawiedliwości w polskim społeczeństwie oraz germanizacji w zaborze pruskim. Powstańca. Pomyśl, przecież bardzo lubisz uczyć się nowych rzeczy. Na przykład Maria Skłodowska-Curie też była zafascynowana nauką. Działała bardzo aktywnie, a nawet radioaktywnie. Wyjechała do Francji, by móc się uczyć, a za swoje osiągnięcia otrzymała aż dwie Nagrody Nobla z fizyki i z chemii. Ale nie zapomniała o swojej ojczyźnie. Jeden z odkrytych pierwiastków nazwała na cześć Polski, Polonem. Na pewno pamiętasz też o Józefie Piłsudskim i Romanie Dmowskim. Na wiele tematów mieli zupełnie inne poglądy, ale współpracowali, by Polska odzyskała niepodległość po 123 latach zaborów. Każdy z nich dał to, w czym był najlepszy. Piłsudski swoje umiejętności wojskowe, a Dmowski dyplomatyczne. Dzisiaj też są Polacy, którzy dążą do porozumienia dla dobra Polski, mimo różnicy poglądów.
A Inka albo Janusz Korczak podczas II wojny światowej nie mieli wpływu na sprawy ani wojskowe, ani polityczne. Danuta Siedzikówna, czyli Inka, została sanitariuszką. Była tak pełna miłosierdzia, że pomagała też rannym żołnierzom, którzy nie walczyli po stronie Polski. Natomiast Janusz Korczak bardzo troszczył się o dzieci. Walczył o ich prawa i założył dom sierot dla dzieci żydowskich. Gdy jego wychowankowie byli prowadzeni do obozu koncentracyjnego, nie skorzystał z szansy, by uratować swoje życie. Był z dziećmi aż do śmierci. Z kolei Maksymilian Kolbe w obozie Auschwitz-Birkenau zdecydował się przyjąć karę śmierci głodowej od więźnia, męża i ojca.
Maksymilianie Mario Kolbe, oddałeś życie swe ojczyźnie, ratując od śmierci współwięźnia, przyjąłeś jego cierpienia. Maksymilianie.
Mario Kolbe, oddałeś matce życie swoje, w pasiaku byłeś jej rycerzem, niepokalany żołnierzem.
A rodzina Ulmów przyjęła pod swój dach Żydów. Wiara w godność każdego człowieka pokonała w nich strach o własne życie. Zostali zamordowani, ale pozostali wierni Bogu. Pomyśl, przecież i teraz są ludzie, którzy walczą, by każdy człowiek, niezależnie czy jest chory, czy zdrowy, ubogi czy bogaty, mógł godnie żyć.
Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, niż oddać swoje życie za przyjaciół swych. Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, niż oddać swoje życie za przyjaciół swych.
I spróbujmy razem.
Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, niż oddać swoje życie za przyjaciół swych. Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, niż oddać swoje życie za przyjaciół swych.
W czasie II wojny światowej bohaterstwem wykazali się też Hubal, czyli Henryk Dobrzański i inni partyzanci. Prowadzili akcje sabotażowe i dywersyjne, by osłabić siły Niemców. Hubalczycy byli bardzo skuteczni.
A w czasach komunizmu ksiądz Jerzy Popiełuszko wspierał osoby prześladowane przez władze komunistyczne i sprawował msze święte za naszą ojczyznę, podczas których wygłaszał kazania o tematyce religijnej i patriotycznej. Uczył w nich Polaków, jak zło zwyciężać dobrem. Kardynał Stefan Wyszyński i Jan Paweł II też byli duchownymi przewodnikami dla Polaków. Sprzeciwstawiali się odbieraniu Polakom wolności i walczyli o obecność Kościoła w Polsce, gdy była państwem komunistycznym. A pielgrzymki Jana Pawła II do ojczyzny jednoczyły Polaków i dawały im nadzieję, chęć do walki o niepodległość. Działania każdego z nich odegrały wielką rolę w obaleniu komunizmu w Polsce. Pozwoliły Polakom odzyskać wolność. Zobacz, każdy z nich dał swojej ojczyźnie to, co miał. Służył w taki sposób, w jaki potrafił. I żaden z nich nie był sam. I ty też nie jesteś. Nie ma jednego wzoru na patriotę. Patriotą jest ten, kto wytrwale i uczciwie chce budować Polskę swoimi rękoma, umysłem i sercem. Ale można ją budować na wiele sposobów. Spotkaliśmy dzisiaj wiele postaci. Każdy z nich miał inny oręż w walce o Polskę. Od mieczy po pióra i laboratoria, po dobre słowo, wsparcie i modlitwę. Każdy z nas jest powołany do innej służby, ale nikt z nas nie jest z niej zwolniony. Wykorzystaj te dary, które Bóg Tobie złożył i tak nieś swoją ojczyznę. Powstańmy.
Baczność. Do kamienia.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jedno, bono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.